Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Moi drodzy, na początku zaznaczam, że jest to film dokumentalny i nie namawiam do brania jakichkolwiek sterydów, używek i innych tego typu rzeczy, żeby jakiś frajer nie blokował mi kanału. Tak, rozumiemy się, nie? Face to face. Fajnie, ładnie, pięknie, moi drodzy. Opiszemy dzisiaj Turanabol, który już był produkowany w latach osiemdziesiątych jako lekarstwa. Wiadomo, że sterydy są lekarstwa. W latach dziewięćdziesiątych już wstrzymano produkcję. Zresztą, co ja tu kurwa pierdolę. Moi drodzy, każdy może wziąć, wpisać sobie w internet i poczytać, do czego jest ten Turanabol. Ja opiszę to w swoich słowach, na swoich własnych y, przykładach. Trzy razy byłem na tej kuracji z Turanabolu i moi drodzy, tak, w internecie pokazuję, pokazują od dwudziestu dni stosowania do sześciu tygodni, nie więcej. Ja leciałem na tym środku dziesięć tygodni. Uważam, że po ośmiu tygodniach po prostu nie miałem już efektów. Dawki dla faceta takiego jak ja, dziewięćdziesiąt kilogramów, sto kilogramów, to jest od dwudziestu miligramów do pięćdziesięciu miligramów, czyli pięć, pięćdziesiąt miligramów to jest pięć, pięć tabletek w ciągu dnia. Jedna tabletka działa nawet do szesnastu godzin w organizmie, czyli moi drodzy, napierdalamy Turanabol osiem tygodni. Przykładowo, za dwa dni robimy wyniki i nie powinno nic wyjść w krwi. Raczej na pewno nic nie wyjdzie. Nie wiem jak w testach antydopingowych, bo szczerze powiedziawszy nie miałem. No ale jeśli chodzi o poziom taki sportowy, to nieraz badają i nic nie wychodzi. Strasznie dużo w latach dziewięćdziesiątych strasznie dużo Rusków to napierdzielało. Rosja była takim głównym prekursorem tego środka, a potem wiadomo, że to wprowadzili jako, jako doping i tak dalej. Nawet zażywają to kobiety. Blokuje przysadkę, yy, także terapia po cyklu jest wskazana. Nawet można sobie dołożyć w czasie tej kuracji Clomid yy, i Nolvadex. No i co powoduje, moi drodzy, ten Turanabol? Po, po co się go bierze? Biorą go z, yy, jest tak, wielu moich uczniów, podopiecznych, nie wiem jak to można nazwać, stosowało też ten środek. Jeżeli brał to przykładowo szczupły gościu, to nawet y, przyrastał do pięciu kilogramów suchej masy mięśniowej. Ja przy zażywaniu tego środka, no to odczuwałem, nie wiem, kilogram albo dwa, albo nawet stałem po prostu w miejscu, bo brałem Turanabol w przygotowaniach do walki M M A. Tak, brałem w przygotowaniach. Turanabol pozwala na takie zwiększenie siły, zwiększenie wydolności i zwiększenie wytrzymałości przy niezwiększaniu swojej masy ciała, więc yy, bardzo dobrze.
Robiłem wagę, czyli jeszcze chciałem sobie schudnąć, a tym bardziej sobie poprawić wyniki. Czyli taki Turanabol był jak złoto. Mogę opisać to na przykład w podnoszeniu na drążku. Przykładowo na początku kuracji podnosiłem się dwadzieścia razy, przy końcu kuracji już dochodziłem do trzydziestu. No, także taki przelicznik naprawdę była petarda i to przy dawce czterdzieści miligramów dziennie. Brałem dwie wieczorem, dwie, dwie rano, dwie wieczorem. Taki system brania tych tabletek. Także to jest środek, można powiedzieć, że nieczęsto się go używa. Właśnie nie wiem dlaczego, bo dużo właściwości pozytywnych. Oczywiście negatywne właściwości, jak przy braniu sterydów, trądzik może wyskoczyć, gdzieś tam jakiś łojotok, wypadanie włosów i takie typu inne rzeczy. No to wiadomo, jak chcecie sobie sprawdzić skutki uboczne, to możecie sobie sprawdzić. Nie są jakieś takie mega inwazyjne. To jest coś w tym stylu jak palenie papierosów. Na paczce pisze, że palenie zabija, szkodzi. Jak będziesz palił załóżmy przez osiem tygodni, no to yy, raczej nic Ci się nie stanie, nie umrzesz na, na raka. Ale jeżeli będziesz to robił załóżmy z dziesięć lat, no to wiadomo, problemy mogą się pojawić. To samo, moi drodzy, jest ze sterydami. Oczywiście znowu zaznaczam, że nie namawiam tutaj do brania. Ale moi drodzy, Turanabol świetnie się też sprawdza z innymi środkami. Można dodać do tego testosteron propionat, różne testosterony, także cypionat, enantan, sustanon sobie można do tego dostać, dodać. Ale jeśli chodzi o jakość umięśnienia, Turanabol naprawdę robi robotę i już czuć sam po sobie, sami po sobie będziecie czuć wzrost tej siły. Naprawdę jest to dosyć odczuwalne. Co zauważyłem w moim przypadku, to siedzi na żołądku. Wątroba jednak dostaje po dupie, ale robiłem też wyniki wątrobowe i nie były jakoś mega podniesione, ale bolał mnie żołądek. Czułem jednak te tabletki, że jak one się tam rozkładają w środku, było to czuć. To był taki troszeczkę dyskomfort. Przy dwóch tabletkach nie było tego czuć, ale jeśli wszedłem na cztery, no to było już to odczuwalne. I co, moi drodzy, proponuję taki cykl maks sześć osiem tygodni, ponieważ już te orale przestają działać i tak dalej. Później załóżmy zrobić sobie przerwę. Jak ktoś chce sobie takie tabletki brać, bo strasznie dużo jest ludzi, którzy chcą wziąć tabletki, a nie chcą się kuć. No wiadomo, że testosteron moim zdaniem jest najlepszy, jeśli chodzi o kurację, ale Turanabol jest naprawdę dosyć fajnie porównywalny i naprawdę o tym środku warto się wypowiedzieć. Kiedyś też nagrywałem materiał na YouTube na ten temat. No i gdzieś Jason Jones z U F C, tak wiadomo, rekord tam kurwa jest niezniszczalny, może teraz będzie walczył z Jankiem Błachowiczem. Bardzo trzymam kciuki, żeby do tej walki doszło o pas. Yy, przyłapali go kiedyś właśnie na tym Turanabolu. Dlaczego? Dlaczego go przyłapali? Yy, tam w U F C robią testy antydopingowe, że w każdej chwili mogą mu przyjechać. To nie jest tak, że on w dzień walki czy po walce się waży, bo on odstawi dwa dni czy trzy dni, od, odstawi ten Turanabol i podejrzewam, że mu nic nie wykaże. Ale jeśli on napierdala, jest w przygotowaniach do walki, sparingi, wszystko tego na, nakurwia sobie i oni tam wpadają w trakcie i dawaj pobieramy krew i do kontroli, to wtedy mu wychodzi. I on na tym wpadł, także dwa lata go zawiesili i po tym już tak w Stanach zaczął się ten Turanabol taki sławny. W Polsce mało stosowany, jak niektórym ludziom mówię, że taki taki środek to i to proponuję, to oni się dziwią, drapią się po głowie, co to jest. Więc tutaj, moi drodzy, tak bardziej dla wyjaśnienia. Nie wiem, czy to... No w sumie kurwa reklamę zrobiłem trosze, troszeczkę tego środka. Także to jest wasze zdrowie. Wasze zdrowie jest w waszych rękach. Oczywiście też nie proponuję gówniarzom brania tego specyfiku. dwadzieścia jeden lat, dopiero możecie na jakieś tam kuracje wchodzić, ponieważ organizm się tam, wiadomo, do dwudziestego pierwszego roku życia rośnie i gdzieś tam się wykształca, więc to jest wam niepotrzebne. No chyba że karierę przewidujecie sportowca, będziecie jeździć na zawody, wy załóżmy tam wymiatać, widzicie w sobie potencjał, czy tam trener widzi potencjał, no to jak najbardziej. Turanabol też jest używany w kulturystyce, ale nie jest to jako środek bazowy, tylko jest do środek bazowy, środkiem bazowym jest załóżmy testosteron i do tego jest dodawany Turanabol. Kiedyś nawet byłem na takiej kuracji testosteron enantan z boldenonem i do tego dodawałem sobie Turanabol. <laughs> Pierdolę, to wtedy pamiętam, siła była okrutna, dwieście kilogramów siadałem sobie w przysiadzie na kilka powtórzeń, dwieście pięć wtedy na, na klatę wycisłem, także pff, końska była, nawet po dwieście dziesięć podchodziłem, ale nie dałem rady. Yy, końska była siła, naprawdę masakrycznie po tym się czułem, naprawdę zajebiście. A teraz po prostu jak zmieniłem troszeczkę dyscyplinę, skurczyłem się, bo teraz to, co mnie widzicie, jestem praktycznie piętnaście kilo lżejszy jak kiedyś.
Yy, no i jeszcze do walki, jakbym chciał sobie tam stoczyć, była w planach, miałem sobie schudnąć, to Turanabol był jak złoto i pod takie zapasy B J J, gdzie wytrzymałość, M M A, nawet w tenisa jak tam napierdalają, to też wytrzymałość, bo jak yy, zaczną sobie jakiś mecz, to grają załóżmy po sześć godzin, także Turanabol jest na, na wytrzymałość. Popęd, właśnie tu kurwa jest najważniejsze. Libido, moi drodzy, kurwa wzrasta. To jest kino, co się dzieje. Ale jest to odczuwalne na początku do czwartego tygodnia. Jeśli kuracja załóżmy jest osiem tygodni, do czwartego tygodnia jest libido, że chce Was rozpierdolić od środka i musicie sobie pomagać ręką, nawet dupa Wam nie pomoże. I później po prostu załóżmy te libido sobie opada. No, normalizuje się. Jest tam wiadomo gdzieś ten nadstan, ale się to normalizuje. Taka historia o Turanabolu po swojemu, tak jak lubicie. Mam nadzieję, że się stęskniliście. Będziemy opisywać inne środki i myślę, że będę podawał jakieś kuracje, chociaż i tak są siłownie zamknięte i chuja formy zrobicie, nie? Pozdrawiam, trzymajcie się. Zapraszam do subskrybu-, subskrypcji nowych kobiet. Kobiet. No ale wiem, że to zwłaszcza oglądają faceci. Dobra, zapraszam do subskrypcji. Yy, Instagram, fanpage. Pozdrawiam, forma siedzi. Trzymajcie się, cześć.